Siemaneczko, tutaj Wenta, zapraszam was do trzeciego odcinka z serii WentaCraft sezon 2. Tak więc zaczynajmy. Dzisiaj w planach nie będziemy mieli pewnie budowy dalszej naszego domeczku. Wszystko tak jak było, tak jest, nic się tu nie zmieniło. My dzisiaj, z racji iż został otwarty Nether, to się tam udamy. Ja jeszcze nie mam żadnej zbrojki, ani nic. Będzie trzeba sobie wszystko tutaj zaraz wyrobić. Ciekawe, czy mamy ogólnie tyle diamentów albo chociażby jakichkolwiek żelaza. Mamy tutaj 9 tylko żelaza, mamy 29 diamentów. Dobra, spróbujmy coś z tego zrobić. W takim razie początkowo jakieś, kurcze, takie rzeczy. O, jeszcze. Dobra. I zostało nam jeszcze tutaj na jakiś kilof diamentowy. Także całkiem nieźle. No i się udamy. Udamy się do netheru. O, może coś złotego jednak sobie założę, tak na wszelki wypadek. Czy mam ogólnie złoto? Mam jakieś tutaj złoże. To czekajcie. O. To sobie od razu przetopimy i zrobimy sobie co najlepiej by wypadało sobie zrobić z złota. Buty, spodnie, klatę czy hełm. Wydaje mi się, że albo hełm, albo właśnie buty. Chyba hełm sobie ze złota zrobimy po prostu. No i to by było to. Tu gdzieś jeszcze jedzonko sobie wezmę na drogę. I oczywiście dzisiaj udamy się do dwóch kolejnych graczy jeszcze. Także tak jak co każdy odcinek, dzisiaj też. Tak. I dwa diamenty sobie tutaj schowam. Czy coś jeszcze będzie mi na drogę potrzebne? Najpewniej będą mi potrzebne jakieś pochodnie. W takim razie rozglądam się tutaj za jakimś węglem. 7 tutaj jest i w sumie tyle. O, tutaj jeszcze sobie wezmę steki. I faktycznie tylko te 7 węgla mam i nic więcej.
No dobra, to kiedy indziej sobie pójdę na wyprawę po prostu węgla. Dobra. Tak. I to chowiemy. I po prostu taką wyprawę sobie zrobimy jakąś na dzisiaj. W takim razie schodzimy i idziemy w stronę spawnu. Nie będę się tam tepał. Wam po prostu pokażę, jak tutaj muszę schodzić na razie stąd. I będę musiał tu zrobić jakąś swoją ścieżkę. Nie jest to daleko do spawnu, dlatego też jak najbardziej mogę tutaj zrobić jakąś fajną, się postarać drogę. Bo to całkiem prosta droga, cały czas tędy, przed siebie. Nawet wieśniaczek tutaj jest. Zobaczmy sobie. Handlarzyk, który tutaj ma nic ciekawego, co by mnie interesowało. Także idziemy i widzicie, tu już spawn jest, także całkiem blisko. My idziemy dokładnie tam, do portalu. I tak, patrzmy, patrzmy. Nikogo tu nie ma, nikogo nie ma. Wchodzimy do środeczka. I gdzie my jesteśmy? Co się tu dzieje ciekawego? Pokażcie mi to. Te bloki sobie wezmę. Oczywiście każde drzewo, każdy rodzaj drewna jest mi potrzebny. A też sobie wezmę go po prostu, żeby zrobić... O kurczę, się tu do mnie tepają nawet. Dobra, zrobię sobie tutaj jakiś stół. I zrobię sobie jakąś siekierkę. Tak na dobry początek. I sobie, o, na później po prostu wezmę troszkę tego drewna, bo wiadomo, im więcej rodzajów drewna, tym lepiej. Ja lubię się bawić różnymi blokami, dlatego też na później po prostu sobie zostawię. No i będziemy się kopali, będziemy szukali, może coś znajdziemy sobie tu ciekawego. O, tu już mamy troszeczkę kwarcu. Tak, dobrze mówię? Tak, kwarc. Tu są te.
Dobra. Proszę mnie tutaj nie atakować. Troszkę sobie tego też bloku netherracku wezmę i idziemy. To musimy się troszeczkę podbudować w stronę właśnie jasnogłazu. Przyda się, wiadomo, lampa zawsze przydatna. W takim razie, o, pięknie. Będziemy mieli na później. Majster mi tutaj próbuje pomóc, ok. I jeszcze tutaj się podbuduję. No i pięknie. Jak to wygląda? 55. No. Im więcej, tym lepiej. W końcu coś będzie mi świecić. Może do mojego domeczku właśnie sobie z tego lampy zrobię. Zobaczymy. Dziękuję. No. I w sumie tyle stąd. Teraz. Tam mamy kolejny biom. Trzeba to obadać. Ja bym właśnie zobaczył. O, ale bitka się tutaj dzieje. No ja sobie przejdę od razu tutaj, niezauważony. I teraz tak. Tu sobie wezmę znowu kolejnego rodzaju drewna. Zawsze im lepiej. Im więcej drewna, tym lepiej. Także bierzemy. No i pięknie. Bastion, tak? Sobie zaraz zobaczymy.
Którędy tu się idzie? Bo jeszcze bastionów nie ogarniałem nigdy. A bloki sobie chętnie wezmę. Jakie to są? Czernitowe cegły. Okej, wezmę sobie. Jak najbardziej mi się do czegoś przydadzą. Także biorę to. I czy tutaj gdzieś właśnie mamy jakieś złoto, coś do zebrania? Właśnie wypadałoby zobaczyć. Tak, jest. O, złoto. Tak? Złocony czernit. Teraz zobaczmy tu. Więcej złoconego czernitu. Dobrze. Jeszcze więcej. A lampkę sobie zabiorę. Dziękuję. Na przyszłość łańcuch też. Akurat dla mnie w sam raz do jakiejś dekoracji. Dziękuję. Jakaś lawa. I tyle. I tam kolejny portal. Okej. Dobra. I to w sumie tyle stąd. Z tego co widzę. Jeszcze tutaj mamy złocony czernit. Dobra. I to tyle. Teraz sobie włączymy kreatywny. Oczywiście wszystko sobie schowię tutaj do ekwipunku. Dobra. I tepamy się do dwóch osób. Tak więc zaczynamy od tym razem może Montera. Pyk. TP. Monter. W kopalni. Jest i... Co on robi? A, jakieś schody. Zobaczmy.
Tam schody w dół, okej. Jakaś jaskinia. I na samą górę to będę. Okej, dobra. I tak sobie tutaj robi takie schody do góry. Okej, dobra. Kolejną osobą Fabian Meister Q, niech dobra, Fabian Meister Q, niech będzie wtedy. Ale że oni już w endzie są? I idą tutaj prosto po smoka? Tak bez nikogo? No dobra. To się nieźle bawią. To się nieźle bawią tutaj chłopaki. Jeszcze troszkę. Udało się. Pyk. I napisy końcowe. Także udało się i nawet napisy końcowe zrobić dzisiaj. I to by było w dzisiejszym odcinku na tyle, tak więc zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz oraz jeśli chcecie, to udostępnijcie ten odcinek. Cześć!